Z kamerą Master TV gościliśmy u Filipa Szuksztula. To 16-letni łukowianin, pasjonat animacji poklatkowej.
Animacja poklatkowa jest to technika tradycyjnej animacji, w której animator, czyli człowiek, który zajmuje się wykonaniem animacji, przekształca nieznacznie obiekty o klatkę, tak aby w przyspieszeniu dawało to iluzję ruchu. W takich, można powiedzieć, w standardach animacyjnych przyjęło się, że aby wykonać jedną sekundę takiej animacji, musimy zrobić od 12 do 24 zdjęć i w każdej klatce nieznacznie przekształcamy naszą lalkę, nasz obiekt. Później jak to puścimy w przyspieszeniu, powstaje nam piękna iluzja ruchu i tak rodzi się animacja.
Jak powstają lalki, które grają w filmach realizowanych przez Filipa?
Każda lalka animacyjna w swoim wnętrzu posiada szkielet, dzięki któremu ta lalka jest zdolna do animacji. Na zewnątrz to się wszystko oblepia plasteliną, osobno się tworzy oczy, pazurki, uszy, usta. I tak oto zbudowana lalka na wcześniejszym szkielecie jest właśnie zdolna do animacji. Tutaj, jak widzimy, wszystko jest animowalne, każda noga się podnosi i właśnie tak nieznacznie przekształcając naszą postać, tworzymy iluzję ruchu. Wszystko zaczęło się od animacji hashtag Zostań w domu. Był to film konkursowy, który zdobył pierwsze miejsce i tak naprawdę od tego cała moja przygoda z animacją plastelinową się zaczęła. Przez właśnie okres pandemii udało mi się zrealizować kilka teledysków, wideoklipów dla zagranicznych, jak i polskich artystów. Oczywiście wszystko wykonane w animacji poklatkowej. Jestem z tego powodu niezmiernie dumny. Zrealizowałem już dwa teledyski, a przede mną kolejne projekty.
Praca nad nowym projektem już trwa.
Za mną jest plan zdjęciowy do nowego klipu.
który będzie powstawał przez kolejne kilka miesięcy, bo niestety animacja poklatkowa jest bardzo wymagającą techniką, wymaga naprawdę poświęcenia ogromnej ilości czasu. Tak jak wcześniej wspomniałem, jedna sekunda są to 24 zdjęcia, więc idąc tym tokiem myślenia, 3-minutowy film zajmuje niekiedy 4000 osobnych zdjęć. Wszystko wykonane ręcznie. Za sobą mam ręcznie wykonaną scenografię, ręcznie stworzone postacie. To będzie wideoklip dla zespołu Wowa Band, w której gościnnie udział bierze dr Janiszewski.
Filip bierze też udział w międzynarodowym projekcie.
Tematem jest potwór. Każdy na świecie musi stworzyć własnego potwora, czy to jakiegoś z kultury, czy też innego. I taki potworek jest bohaterem każdego filmu. Oczywiście nie taki jak mój, ja mam jedynego w swoim rodzaju. Każdy ma potworka innego, ale mniej więcej na tym to polega.
Filip ma na swoim koncie nie tylko teledyski, ale również 3 animowane filmy. Jeden z nich pod tytułem Życie to pestka został doceniony na 2 festiwalach. Zdobył nagrodę publiczności na Unia Film Festival oraz drugie miejsce na Praskim Festiwalu Filmowym.
Życie to pestka jest to <clears throat> film stanowiący pewną metaforę życia. Przedstawia życie w takiej bardzo przystępnej i uniwersalnej formie. I ten film jest o tyle ciekawy, że widz oglądający właśnie Pestkę może gdzieś tam w swojej głowie na swój sposób zinterpretować ten film. Co osoba to tak naprawdę inna interpretacja i to w tym filmie jest, myślę, najfajniejsze.
A gdzie można zobaczyć filmy Filipa?
Wszystkie moje filmy są dostępne na kanale YouTube Filson TV, a także myślę, że moje filmy niedługo zadebiutują na polskich festiwalach filmowych i tam również będzie je można zobaczyć.
A teraz zapraszamy Państwa do obejrzenia filmu Filipa Szuksztula Życie to pestka.
Hey, nice balance.
Hum yum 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 yum. Hum yum yum yum. Hum yum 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 yum. Ha ha ho ho.
Oh. Wow! Oh, hey. Oh, hmm.